Tym razem goście z Łodzi bardzo chętnie koncertują. Zagrali w Empiku w czasie wrześniowego przesłuchania Make More Music i specjalną decyzją jury zagrają ponownie, a lubią to bardzo. To, co robią, jest doceniane przez wielbicieli gatunku, a na swoim fanpage'u na Facebooku napisali, że jeżeli uda się wygrać, to ich klawiszowiec wykona specjalny taniec. Więc o tym pamiętajcie. A teraz na scenie Stargazer. Zapraszamy!
So it's been and gone. Our thoughts went to heaven. Maybe God will laugh another when I say whatever. Yeah, I changed my mind. I didn't like the story. When I become a bride, life went fucking boring. Yeah, so this is the time for self-examination. Did I make too much sense? What a stupid question. And 1, 2, 3, 4, 5, I've snapped my fingers, changed my life. 1, 2, 3, 4, 5, I break the limits tonight. 1, 2, 3, 4, 5, I've snapped my fingers, changed my life. 1, 2, 3, 4, 5, I break the limits tonight. Where to look for sense? Where there's no sense at all. I was trying to be good and all went wrong. Am I hopeless? I've met a few. They think they know the path. They got lost in the wood. And 1, 2, 3, 4, 5, I've snapped my fingers, changed my life. 1, 2, 3, 4, 5, I break the limits tonight. 1, 2, 3, 4, 5, I've snapped my fingers, changed my life. 1, 2, 3, 4, 5, I break the limits tonight. 1, 2, 3, 4, 5, I've snapped my fingers, changed my life. 1, 2, 3, 4, 5, I break the limits tonight. 1, 2, 3, 4, 5, I've snapped my fingers, changed my life. 1, 2, 3, 4, 5, I break the limits tonight. Na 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 na. Na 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 So we had life together, shared our days, we walk hand to hand through the storm and the rain, having days just to share, spreading joy to others, making love, shedding tears, coping with each other. I put that memories into frames in my mind, and I find them warm and gentle, gentle as I go back in time. Gentle as I go back in time. You decided to go on. You wanna hit the floor. You will never play with my soul. 'Cause life is not so obvious. I don't know our way. I hope you did. I hope you did. Hope you understand. And I wish you well. Yes, we had life together, shared our days. We walk hand to hand through the storm and the rain, having days just to share, spreading joy to others, making love, shedding tears, coping with each other. But life is not so obvious. I don't know our ways. I hope you did. I hope you did. Hope you understand.
But life is not so obvious. I don't know our ways. I hope you did. I hope you did. I hope you understand. And I wish you well.
Wow! To Stargazer. Tak to się robi w Łodzi właśnie. Zapraszam koło mnie i prosimy o wrażenia jury.
Teraz Piotr zaczyna.
Fantastyczny wokal. Widzę, że jesteś dzisiaj w dobrej formie, że macie poukrywanych na balkonie swoich ludzi. W końcu z Łodzi jest niedaleko. Powiem wam szczerze, że muzyka bardzo energetyczna, natomiast niestety brakuje mi tutaj czegoś od was. Tak naprawdę wszystko w tej konwencji, którą wy prezentujecie, mieści się doskonale i jest doskonale wykonane. Natomiast brakuje czegoś, co by sprawiło, że będę wiedział, że to jesteście wy. Oprócz twojego wokalu muzycy poruszają się bardzo sprawnie. Natomiast nie wybiega to poza pewne ramy, których można oczekiwać po tego rodzaju muzyce. Ja bym was nie przełączył, gdybym was usłyszał w rozgłośni radiowej, ale na pewno nie poszedłbym kupić waszej płyty. Takie mam wrażenia po tym występie. Dzięki.
Marysia?
Ja nie wiem, jak to się stało, ale pamiętałam was dużo prostszych. To znaczy jakoś albo dołożyliście solówek dzisiaj, albo te solówki jakoś były takie bardziej, jakby to powiedzieć, żeby to nie zabrzmiało źle, mniej przeszkadzające były. Dzisiaj jakoś te solówki wydały mi się takie, znaczy nie wnosiły niczego do energii występu, a były jakby takim trochę takim popisem i ja nie za bardzo mi się to podoba. Natomiast barwa jest wspaniała tego wokalu, zazdroszczę. I cóż jeszcze mogę powiedzieć, że jakoś was pamiętałam inaczej i dzisiaj dla mnie trochę to było słabsze niż to, co pamiętałam.
To ja już nie będę dokładał do pieca, tylko was usprawiedliwię. Ja mam wrażenie, że poniosła was duża scena i to akurat jest bardzo dobrze, bo na tej sali gimnastycznej w Empiku trochę się gnietliście, a tutaj zobaczyliście dużą scenę i zaczęliście trochę szaleć.